Na program zaprosił jego sponsor, właściciel marki Foxy, producent ręcznika kuchennego Foxy Tornado.
Za wspólne oglądanie programu dziękuję sponsor, producent kosmetyków do pielęgnacji i koloryzacji włosów Gliss.
Na program zaprosił sponsor, producent leku Ibufen dla dzieci Forte na gorączkę i ból.
Wyprzedaż modeli Hyundai z sumą korzyści do dwudziestu jeden tysięcy złotych.
Znów mam infekcję intymną. Ja to mam pecha.
Możesz mieć za wysokie pH pochwy, co sprzyja infekcjom. Zastosuj Iladian Direct Plus. Tabletki dopochwowe Iladian Direct Plus działają na infekcje bakteryjne, grzybicze i mieszane. Iladian Direct Plus przywraca i utrzymuje fizjologiczne pH pochwy, dzięki czemu zapobiega nawrotom infekcji.
Jednak na pecha da się coś poradzić.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Iladian Direct Plus. Zapomnij o infekcjach intymnych.
Wtorkowy kubełek K F C. czternaście kawałków chrupiącego kurczaka tylko dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Zamów kubełek tylko we wtorek, tylko w K F C.
Kiedy mój Tadzio zaczyna chorować, nie czekam, aż infekcja się rozwinie. Od razu sięgam po odpowiedni lek. Wybieram Lipomal. Syrop z wyciągiem z lipy przeznaczony do stosowania w pierwszej fazie infekcji. Lipomal to bezpieczne rozwiązanie, które wspomaga w kaszlu, przeziębieniu i w stanach gorączkowych.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Lipomal. Naturalne wsparcie w stanach gorączkowych i przeziębieniu.
Menopauza?
Dla mnie bez pauzy.
A dla mojej skóry?
Neovadiol od Vichy. sto miligramów dermatologicznych składników aktywnych w kremie, by reaktywować skórę menopauzalną. Redukuje suchość, zmarszczki i wiotczenie skóry.
Neovadiol od Vichy.
Wyprzedaż modeli Hyundai z sumą korzyści do dwudziestu jeden tysięcy złotych.
Znów mam infekcję intymną. Ja to mam pecha.
Możesz mieć za wysokie pH pochwy, co sprzyja infekcjom. Zastosuj Iladian Direct Plus. Tabletki dopochwowe Iladian Direct Plus działają na infekcje bakteryjne, grzybicze i mieszane. Iladian Direct Plus przywraca i utrzymuje fizjologiczne pH pochwy, dzięki czemu zapobiega nawrotom infekcji.
Jednak na pecha da się coś poradzić.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Iladian Direct Plus. Zapomnij o infekcjach intymnych.
Wtorkowy kubełek K F C. czternaście kawałków chrupiącego kurczaka tylko dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Zamów kubełek tylko we wtorek, tylko w K F C.
Kiedy mój Tadzio zaczyna chorować, nie czekam, aż infekcja się rozwinie. Od razu sięgam po odpowiedni lek. Wybieram Lipomal. Syrop z wyciągiem z lipy przeznaczony do stosowania w pierwszej fazie infekcji. Lipomal to bezpieczne rozwiązanie, które wspomaga w kaszlu, przeziębieniu i w stanach gorączkowych.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Lipomal. Naturalne wsparcie w stanach gorączkowych i przeziębieniu.
Spróbuj! Biała czekolada na pysznym, jasnym kremie. Toffifee White Chocolate. Tylko teraz.
Kapitan Złotówka?
Wielkie gratisobranie i oszczędzanie z Kapitanem Złotówką. Świeże produkty? Łap gratis. W drogerii też łap gratis. Na nabiale też. Gratisy i oszczędności na każdym dziale. Z Kaufland Card jeszcze więcej. I co tydzień Fiat pięćset oraz voucher na zakupy. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Stawiasz na profesjonalną pielęgnację? W drogeriach Super-Pharm wszystkie dermokosmetyki Avène kupisz aż trzydzieści procent taniej.
Super-Pharm. Każdy jest inny. Każdy jest super.
Sponsorem programu jest producent kosmetyków do ochrony mikrobiomu i bariery hydrolipidowej skóry z linii Soraya ProBioCare.
Na program zaprasza sponsor, producent napoju jogurtowego Actimel z L K C i Danon oraz witaminami B sześć i D.
Sponsorem programu jest producent kosmetyków z serii A A Lab do odbudowy bariery hydrolipidowej skóry.